Niezła dżungla, co? Może ciężko w to uwierzyć, ale znajduje się niedaleko centrum Szczecina. I to sto metrów przy głównej arterii miejskiej, gdzie jeżdżą samochody, autobusy, a nawet tramwaje. Pełno tutaj takich górek i nie są one tutaj przypadkowo. No ale co to za miejsce? Tym miejscem jest dawny tor motocrossowy przy Alei Wojska Polskiego w Szczecinie i to właśnie tutaj w tym roku odbędzie się Trashmageddon. Historia tego miejsca sięga roku pięćdziesiątego szóstego. Wówczas szczecińska fabryka motocykli Polmo, która zresztą mieściła się tutaj niedaleko, urządziła tutaj tor testowy dla swoich kultowych motocykli Junak, które w wersji czterosuwowej były tutaj po prostu sprawdzane, testowane. Z czasem zaczęto tutaj też organizować zawody motocrossowe, początkowo w randze lokalnej, później regionalnej, ogólnopolskiej, aż zaczęto także organizować tutaj eliminacje do Mistrzostw Świata w rajdach motocrossowych. I wyobraźcie sobie, takich rajdów odbyło się tutaj aż osiemnaście, właśnie od roku sześćdziesiątego piątego do dziewięćdziesiątego piątego. Wtedy odbyły się tutaj ostatnie rajdy. W czasach świetności sprzedawano tutaj na takie wydarzenia po piętnaście tysięcy biletów. Rekord frekwencji to jest aż dwadzieścia tysięcy osób. I naprawdę ciężko jest mi sobie wyobrazić, gdzie ci ludzie się tutaj mieścili. E, wiadomo, tych drzew tutaj nie było, e, ale mimo wszystko pomiędzy tymi turami, e, no jest to dla mnie na chwilę obecną ciężko do wyobrażenia, ale może Wam się to uda, zwłaszcza jeśli zobaczycie, jak to miejsce wyglądało na archiwalnych zdjęciach.
Choć znajdujemy się na terenie po dawnym torze motocrossowym i wokół leży mnóstwo opon, to jest tu też miejsce, którego byście się w ogóle nie spodziewali. Miejsce, które swoją historią sięga jeszcze wcześniejszych czasów, bo dziewiętnastowiecznych. I to miejsce zaraz Wam pokażę. Jest to grób Gottfrieda Belke, który był jeden z właścicieli tutejszych restauracji, które właśnie w tym miejscu na terenie Syrenich Stawów, które znajdują się kilkadziesiąt metrów stąd, właśnie funkcjonował. I tutaj kiedyś był cmentarz, gdzie właśnie Gottfried został pochowany. Dlatego jeśli będziecie toczyć tędy opony, uszanujcie to miejsce, bo w dalszym ciągu jest to miejsce pamięci. Możecie posprzątać fragmenty zniczy, które tutaj są, ale pamiętajcie, żeby przechodzić tędy z należytym szacunkiem.
Ciekawi jesteście, co was tu jeszcze spotka?
Zapraszam na małą śmieciową zajawkę. Jak widzicie, opon i innych śmieci tutaj nie brakuje. A że znajdujemy się na torze motocrossowym, tegoroczna edycja będzie nosiła nazwę Śmieciowa Tortura. Jesteście na to gotowi? Szykujcie więc formę i widzimy się w tym miejscu dwudziestego siódmego września na Trashmageddonie. Ale wcześniej nie przegapcie zapisów, które startują już pierwszego września.